Dalej szukamy x-ów w zadaniu szóstym. Takie działania z x-ami się nazywają równaniami, czyli my na dobrą sprawę uczymy się już poniekąd rozwiązywać równania, które będą w przyszłych latach i takie zdecydowanie trudniejsze. No, spójrzmy teraz, co mamy. Mamy x plus trzy dziesiąte równa się dwie całe. No to dwie całe to byłoby dwa złote, tak? dwa złote, tu zero groszy, a to byłoby trzydzieści groszy, tak? Tu byłoby trzydzieści groszy, a to byłoby dwa złote. Ile złotówka ma groszy? sto, czyli to byłoby w sumie dwieście groszy. To mamy trzydzieści, czyli ile muszę do trzydziestu groszy dodać, żeby było dwieście groszy? Czyli coś takiego, trzydzieści groszy plus ile groszy, żeby było dwieście groszy? No, to jest liczba sto siedemdziesiąt. Czyli nasz x to byłoby sto siedemdziesiąt. Ale tutaj pamiętajcie, że to są ułamki dziesiętne i chodzi o ten przecinek, czyli musimy się cofnąć tutaj o te dwa miejsca z tym przecineczkiem, tak? Czyli byłoby jeden przecinek siedem. I teraz sprawdźmy, czy to działa. Czy jeden przecinek siedem, jak dodam zero przecinek trzy, to czy otrzymuję pełne dwa? Dokładnie, bo trzy dziesiąte i siedem dziesiątych dają nam jedną całość. Jedna całość plus ta całość to są dwie całości, a więc się zgadza. Podpunkcik E. Tutaj mamy x plus cztery dziesiąte równa się jedna cała i jedna dziesiąta. No i znowu postąp-, postąpimy analogicznie. Tu byłoby czterdzieści groszy, a tu mamy złoty dziesięć, czyli do czterdziestu groszy. Od czterdziestu groszy sobie pójdziemy. Ile brakuje nam do pełnej złotówki? sześćdziesięciu groszy. A do złoty dziesięć jeszcze dziesięć groszy. Czyli łącznie to ile? siedemdziesiąt groszy. Czyli nasz x równa się siedemdziesiąt groszy, tyle że to, pamiętajcie, to nie chodzi w ogóle o złotówki, to jest nam tylko, żeby było łatwiej to dodawać i tego x znaleźć, tak? To w ogóle nie chodzi o złotówki. To te siedemdziesiąt groszy jak zapiszemy jako siedem dziesiątych, czyli po przecinku, tak jak właśnie ceny w sklepie z tymi groszami, czyli mamy siedem dziesiątych. No i tutaj mogłoby być to zero, prawda? Ale my możemy go nie pisać, więc nam dam takie przerywane to zero, czyli po prostu siedem dziesiątych. I jeszcze mamy podpunkt F. Może tutaj, żebyśmy się zmieścili z wszystkim na, na pewno. Trochę przykład trudniejszy. trzy czterdzieści trzy dodać jakiś x równa się pięć pięćdziesiąt jeden. I teraz tak. No, ile nam brakuje z tej pierwszej liczby? Może do pełnych czterech złotych. Czyli siedem groszy do pięćdziesięciu i pięćdziesiąt. Czyli byłoby pięćdziesiąt siedem groszy. Zapiszmy sobie. pięćdziesiąt siedem groszy. I wtedy mielibyśmy całe cztery złote. Od czterech do pięciu jest jedna złotówka, czyli jeden złoty i jeszcze pięćdziesiąt jeden groszy.
To się równa. Zliczmy sobie grosze, zobaczcie, tu nam się utworzy pełna złotówka. pięćdziesiąt plus pięćdziesiąt to jest sto, sto osiem, sto osiem groszy, a sto osiem groszy to byłaby jedna złotówka, osiem groszy, plus jeszcze ta złotówka, jeden złoty, to się równa. jeden plus jeden to są dwa złote i osiem groszy. Teraz zapiszmy to jako wynik naszego x, czyli x równa się dwa złote to świadczy, że są całości, czyli dwie całe, przecinek, osiem groszy. Złotówka liczy się do stu, czyli dwie cyfry muszą być po przecinku. Mamy osiem, więc to osiem wpisujemy tu, a puste miejsce uzupełniamy sobie o zero. Czyli mamy, że x równa się dwie całe i osiem setnych i tak oto tym sposobem znaleźliśmy sobie wszystkie wartości x-ów w zadanku szóstym, a Wy zostawcie koniecznie łapkę w górę.